Bo
Of Polish stakeholders in our public consultation.
niestety polscy interesariusze bardzo niewiele wnieśli do naszej dyskusji i mam nadzieję, że przy kolejnej okazji postaracie się nieco lepiej.
I hope that next time you will do better. Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you, Nicolas. Nie mógł być niestety z nami osobiście, ale będzie z nami wirtualnie pan Richard Howitt, członek Parlamentu Europejskiego, sprawozdawca Komisji do Spraw Społecznej Odpowiedzialności Biznesu.
Dziękuję, Nicolas.
Hello. I'd like to begin by congratulating the Sustainable Business Forum in Poland and the Ministry of Economy for organising this conference. And although I'm very disappointed not to be able to be there with you there personally, I pledge myself to work with businesses and other stakeholders in Poland in my work as the European Parliament Rapporteur on Corporate Social Responsibility. We meet together at a very exciting time for CSR, with the agreement of the new Ruggie guidelines on business and human rights in the United Nations Human Rights Council and the recently updated guidelines on multinational enterprise agreed in the OECD. Of course, shortly we're going to see the new European Commission communication on CSR, and I know Suzero is down with you to discuss this.
Praw Człowieka przygotowanymi przez ONZ.
Now, I've been asked to address this
Mamy unikalną szansę, aby przygotować nowe, zintegrowane wytyczne. Uważam, że dyskusja na temat stworzenia zintegrowanego systemu ma kluczowe znaczenie i ma wielki wpływ zarówno na społeczeństwo, jak i na środowisko naturalne oraz na prawa człowieka. Niezależnie od nazwy, czy to nazwiemy sprawozdawczością, czy raportowaniem społecznym, czy raportowaniem zrównoważonego rozwoju, ma niezwykle istotną rolę nie tylko na zaspokajanie potrzeb interesariuszy, ale także stanowi bardzo przydatne narzędzie zarządzania dla firm. Wiemy, że w gospodarkach rozwiniętych większość najważniejszych firm notowanych na giełdzie już w tej chwili wprowadziła w życie sprawozdania społeczne. Wiemy też, że globalna inicjatywa, która również jest obecna w Gdańsku, w tej chwili zarejestrowała największy wzrost liczby tego typu sprawozdań pochodzących z rynków rozwijających się, takich jak Brazylia czy Południowa
And we know that in some developing countries like Malaysia or South Africa, stock exchange rules have been changed to require sustainability reports in those countries.
czy Europa Środkowa. Wiemy też, że w Malezji i w Afryce Południowej zmienione zostały reguły funkcjonowania giełdy, wymagając tego typu
Worldwide, the GRI, Prince of Wales Sustainability Project, which started in my own country of Great Britain, and the International Accountancy Rules for the first time, together formed the International Integrated Reporting Committee.
raportów. W tej chwili Międzynarodowy Komitet Zintegrowanego Raportowania, który powstał z inicjatywy księcia Walii, W tej chwili z innymi organizacjami angażuje się w przygotowanie zintegrowanego systemu raportowania, zintegrowanego w postaci jednego raportu finansowego i społecznego do roku 2020.
a worldwide body which seeks to ensure that there will be integrated reporting, sustainability and finance together worldwide by the year 2020. And we know too that here in Europe, Commissioner Barnier has endorsed this aim and has said that he is minded to produce a proposal for a sustainability reporting for us within Europe, and that a public consultation has taken place which showed that a majority of businesses who responded support this aim and that do so on the basis that it does follow a global standard, that it is integrated, and that it is introduced on a reasonable timescale.
Wiemy, że w tej chwili komisarz Barnier, który jest z państwem, zaangażował się w to działanie i przepracowuje propozycje tego typu raportowania, czy wytycznych raportowania, które będą przedstawione Komisji Europejskiej. Co interesujące, wiele firm wspiera tę inicjatywę, ponieważ oczekują one istnienia globalnego, zintegrowanego standardu, którego realizacja będzie dawała firmom rozsądną ilość czasu.
And I know Commissioner Barnier Abad is again with you today to discuss this in So these are exciting times, and I hope this conference will move beyond the old, outdated discussion between mandatory and voluntary CSR reporting.
Wiem, że komisarz Barnier omówi to z Państwem bardziej szczegółowo. A zatem żyjemy w czasach ciekawych i mam nadzieję, że ta konferencja wyjdzie poza starą, dawną, przestarzałą dyskusję o tym, co powinno być obowiązkowe, a co dobrowolne w sprawozdaniach społecznych.
I hope you will choose to take the opportunity to increase awareness about this international movement towards integrated reporting and to discuss it.
Chciałbym, abyście Państwo skorzystali z okazji budowania nowej świadomości potrzeby sprawozdawczości dla wszystkich interesariuszy.
I hope the Polish government will join other governments in Europe and worldwide who are seeking to ensure the G20 summit under the French presidency next month endorses this aim.
Mam nadzieję, że rząd polski przyłączy się do pozostałych, tak aby w czasie prezydencji francuskiej w przyszłym miesiącu i na szczycie G20 te idee zostały poruszone.
And I hope some of the businesses in Poland present, whether you already undertake sustainability reports or not, will choose to produce pilot integrated reports and then work with me and others at the European level to show how we can promote this Europe-wide.
Niezależnie od tego, czy Państwo w Polsce stosują już w tej chwili raporty społeczne, abyście Państwo zdecydowali się na przygotowanie tego typu raportów pilotowych, abyście Państwo mogli pokazać nam w Europie, jak możemy robić to na skalę europejską.
Reporting isn't an end in itself, it is a means to an end. But it is a means for companies to ensure that they are better combating climate change, promoting international development, and better respecting human rights.
Pamiętajmy, że raportowanie nie jest celem samym w sobie, ale jest środkiem do celu. Jest środkiem dla firm, aby mogły stać się bardziej skuteczne w zapobieganiu zmian klimatycznym,
And I know those are aims that many in this audience will share and with which I want to work with you in the future.
zapewnieniu lepszego przestrzegania praw człowieka i lepszej integracji społecznej.
Thank you very much.
Chciałbym móc z Państwem współpracować w tej sprawie w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Wirtualnie, ale był z nami europoseł.
He was virtually.
Mała zmiana w programie, niestety jeszcze nie dotarł do nas pan Ludwik Sobolewski, prezes Giełdy Papierów Wartościowych. Jeśli dotrze do końca sesji, to wystąpi, a ja teraz zapraszam pana Luca Hendrickxa, dyrektora Departamentu do Spraw Konkurencyjności Przedsiębiorstw i Stosunków Zewnętrznych z Europejskiej Unii Rzemiosła Małych i Średnich Przedsiębiorców.
What is it? Good afternoon, Ladies and gentlemen, I hope that my voice will stay because I terrible cold.
Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że głos mnie nie zawiedzie, ponieważ strasznie się zaziębiłem.
First of all, I would like to thank the organizers and especially the Polish presidency for inviting UEAPME today, as it is an expression of the interest they show for small, medium-sized enterprises.
Przede wszystkim chciałbym podziękować organizatorom, a przede wszystkim polskiej prezydencji za zaproszenie mnie w dniu dzisiejszym, co traktuję jako zainteresowanie
In fact, UEAPME, I suppose that a lot of you do not know who I represent, but UEAPME is the European Employers Organization.
rolą małych i średnich przedsiębiorstw. Myślę, że wielu z Państwa nie wie, co to za organizacja, którą reprezentuję, ale jest to organizacja europejskich pracodawców, która reprezentuje na poziomie europejskim tylko małe i średnie przedsiębiorstwa.
We represent at European level the interest of only the small and medium-sized enterprises. We have 82 member organizations all over Europe.
Mamy 82 organizacje członkowskie z całej Europy i reprezentujemy w Unii Europejskiej 9 milionów przedsiębiorstw, a w poszerzonej Europie obejmującej także Turcję i kraje kandydackie reprezentujemy 12 milionów małych i średnich przedsiębiorstw z 34 krajów, łącznie zatrudniających 55 milionów pracowników.
We represent in the EU 9 million enterprises, and in the enlarged Europe, including the Turkey and the candidate countries, we represent 12 million enterprises, small and medium-sized enterprises in 34 countries. We employ together 55 million employees. And our Polish member is ZRP, and we are also a European social partner.
Naszym polskim członkiem jest ZRB i również jesteśmy partnerem społecznym europejskim.
Having said this, and I know that I have only 8 minutes, I will bring you the opinion of the small and medium-sized enterprises concerning reporting.
Powiedziawszy to, wiem, że mam tylko 8 minut i chciałbym w tym czasie przedstawić Państwu opinię małych i średnich przedsiębiorstw na temat sprawozdawczości, na temat raportowania.
And Mr. Abad, you said that there were no contributions of Polish enterprises, but in any case, our position paper has been approved by our Polish member.
Padło tu stwierdzenie przed chwilą, że polskie przedsiębiorstwa nie wniosły żadnego wkładu, jednak nasze dokumenty z naszej pozycji zostały również zatwierdzone przez przedsiębiorstwa polskie.
So, disclosure of non-financial information for small and medium-sized enterprises. Let me start with that is the most important for us, for UEAPME.
Ujawnianie niefinansowych informacji przez małe i średnie przedsiębiorstwa. Chciałbym zacząć od tego, co jest najważniejsze dla nas.
Non-financial disclosure should remain or should be seen as a voluntary engagement of the entrepreneur.
Niefinansowe ujawnianie powinno pozostać, czy powinno nadal być postrzegane jako dobrowolne zaangażowanie się przedsiębiorcy.
It should be the choice of the enterprise, of the entrepreneur, to decide on what it is going to disclose and how far.
Powinno być czymś, o czym decyduje przedsiębiorca lub przedsiębiorstwa. To on powinien zdecydować, co należy ujawnić i do jakiego stopnia.
Does this mean that we are not convinced of the added value of non-financial disclosure?
Czy to oznacza, że nie jesteśmy przekonani, że istnieje wartość dodana wynikająca z ujawnień niefinansowych?
No, not at all. What we try to do in UEAPME and through our business organization is, on the other hand, or on the contrary, try to convince small and medium-sized enterprises to disclose non-financial information, but it remains voluntary.
Wprost przeciwnie. Wprost przeciwnie, ze swojej strony staramy się przekonać małe i średnie przedsiębiorstwa, aby dokonywały ujawnień niefinansowych. Jednak naszym zdaniem powinno to pozostać działaniem dobrowolnym.
Maybe to better understand our position on this,
Abyśmy lepiej zrozumieli naszą pozycję w tej sprawie, małe, średnie przedsiębiorstwa mają uprzywilejowane relacje, jeśli chodzi o ich odpowiedzialność społeczną i korporacyjną.
in fact, small and medium-sized enterprise have a privileged relationships towards corporate and social responsibility. I don't know who, but somebody said once, in fact, small and medium-sized enterprises can be considered as the architects of corporate social responsibility, but they do not never always notice.
Nie wiem kto, ale ktoś powiedział kiedyś, że małe i średnie przedsiębiorstwa można uznać za architektów odpowiedzialności społecznej i korporacyjnej, tylko że małe i średnie przedsiębiorstwa nie zawsze to zauważają.
And for small and medium-sized enterprises, CSR Corporate social responsibility is an integral part of their business policy.
Te przedsiębiorstwa postrzegają swoją odpowiedzialność społeczną i korporacyjną jako integralną część ich polityki biznesowej.
Why is this? Because of the scale of the SME.
Dlaczego tak się dzieje? Otóż przede wszystkim ze względu na skalę działalności tych małych i średnich przedsiębiorstw.
Personal values and the personal responsibility of the owner, manager, is clearly linked to the value and the responsibility of the enterprise itself, because it's in many cases one and the same entity.
Osobiste wartości i osobista odpowiedzialność właściciela i menedżera jest bezpośrednio powiązana z wartościami i odpowiedzialnością danego przedsiębiorstwa, ponieważ w wielu przypadkach jest to ta sama jednostka.
So in a small and medium-sized enterprise, CSR is driven internally by the values of the entrepreneur.
Bardzo często przy małych i średnich przedsiębiorstwach CSR jest napędzany wewnętrznie wartościami przedsiębiorcy jako osoby.
And also CSR in small and medium-sized enterprises is very diverse, and also the reporting on this is very diverse and should be recognized, because a small enterprise can focus on certain issues On the other hand, with the diversity of different stakeholders, the needs of the stakeholders is also quite As I already said,
W wielu też przypadkach ich zaangażowanie jest bardzo zróżnicowane, jak również ich raporty są bardzo zróżnicowane i trzeba zwrócić na to uwagę i to uznać, ponieważ przy bardzo dużej różnorodności rozmaitych interesariuszy i potrzeb tych interesariuszy potrzebne są bardzo różne informacje.
non-financial information disclosure can be important for also for small and medium-sized enterprises.
Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że ujawnienia niefinansowe mogą być również bardzo ważne dla małych i średnich przedsiębiorstw, także kiedy popatrzymy na kwestie takie jak na przykład równouprawnienie płci w firmach, dostępność obiektów szkoleniowych, jak również sposób utylizacji śmieci i odpadów.
Let's only think about what about the gender equality in a company, what about the training facilities in companies and so on, what about the reduction of waste. These things are things that are important to know for the entrepreneur, because strategic decisions in a small and medium-sized enterprise are not only taken on the basis of data, but also on the basis of values.
To są sprawy, które są bardzo istotne dla przedsiębiorcy, ponieważ decyzje strategiczne w małych i średnich przedsiębiorstwach podejmowane są nie tylko na podstawie danych, ale także na podstawie wartości.
And this is the difference, that we are clearly making difference between smaller enterprises and bigger ones, that this kind of information is not only gathered, but also communicated in small and medium-sized enterprises, often in an informal way.
I na tym polega przede wszystkim różnica. Na tym, że bardzo istotnie robimy ta różnica pomiędzy małymi a dużymi firmami. Polega na tym, że tego typu informacje w małych firmach są nie tylko zbierane, ale także przekazywane i komunikowane, bardzo często w sposób nieformalny, niesformalizowany.
And this informal way of communicating should also be recognized as a kind of
Ten nieformalny sposób komunikacji powinien zostać również uznany za pewnego rodzaju raport społeczny.
There are always exceptions, but in general, small and medium-sized enterprises transparent.
Zawsze istnieją wyjątki, ale zasadniczo małe i średnie przedsiębiorstwa są ze swojej natury transparentne.
You don't need to go to or to call a help desk when you have a problem with a small and medium-sized enterprise.
Nie ma potrzeby, żeby ich odwiedzać i pomagać im w tej sprawie.
You simply enter it and you ask to talk with the entrepreneur.
Wystarczy tam wejść i poprosić o rozmowę z właścicielem czy przedsiębiorstwem.
So it's transparent. It's transparent towards the consumers, transparent towards the employees that work in the company.
Także ma tam miejsce całkowita przejrzystość. Firma jest przejrzysta dla konsumenta, ale także dla pracowników, którzy pracują w takiej firmie.
So it has, in any case, some added value, and we are also recommending our members to make sustainability reports.
Ma zatem w każdym przypadku ujawnianie niesie ze sobą dodatkową wartość.
But then we have a problem.
Pojawia się jednak istotny problem.
Of course, there are the benefits, and also Marjolein mentioned some of them.
Oczywiście istnieją korzyści, ale Marjolein wspomniała także o niektórych problemach.
It's about the employee branding, because there is always the struggle for talent. In case you participate in public procurement, it can be useful, but there is also cost and the administrative burden, because you have to take into account small enterprise has limited resources, and making a sustainability report is quite consuming.
Oczywiście te korzyści to takie jak jakość marki na rynku pracy, łatwość pozyskiwania kontraktów społecznych, ale też istnieją elementy negatywne, to znaczy koszt i obciążenia administracyjne. Trzeba bowiem wziąć pod uwagę, że przedsiębiorstwa małe i średnie zawsze mają ograniczone zasoby ludzkie, a przygotowanie raportów zawsze jest czasochłonne i pracochłonne.
And what about the cost? Well, and there we can be very transparent.
Jak wygląda sytuacja kosztów?
I contacted some small and medium-sized enterprises in Belgium who did the sustainability report, and they told me that the cost was 15,000 and 25,000 euro a year, including certification.
Skontaktowałem się z niektórymi małymi i średnimi przedsiębiorstwami w Belgii, które przygotowały raporty społeczne. Powiedziano nam, że koszt wynosi około 15 tysięcy do 25 tysięcy euro rocznie. To obejmuje także certyfikację.
To know the price in zloty, you have to multiply it 4, I think so it's 60,000, between 60,000 and 100,000 euro for a small and medium-sized enterprise to make a true sustainability report.
Żeby znać cenę w złotówkach, trzeba przemnożyć to przez 4, więc będzie to od 60 do 100 tysięcy złotych dla małego lub średniego przedsiębiorstwa, aby przygotować, tyle kosztuje przygotowanie pełnego raportu społecznego.
And if we extend this to the whole European economy, there are 23 million enterprises in Europe.
Jeżeli by to rozciągnąć na całą gospodarkę unijną, mamy 300 milionów firm, mamy 345 miliardów euro lub też 575 miliardów euro.
We achieve an amount of 345 billion euro or 575. This is the same amount as the deficit of the EU countries, or the support, the aid that Ireland, Portugal, and Greece have received.
To jest wartość deficytu krajów europejskich albo wartość wsparcia, jakie uzyskała ostatnio Grecja, Portugalia, Irlandia.
345 billion euro minimum.
345 miliardów euro.
So there is a huge cost.
A zatem koszt jest ogromny i myślę, że ten koszt
And I think that this cost is in fact neutralizing in most of the cases the benefits that a small enterprise can have from sustainable reporting.
tak naprawdę w wielu przypadkach neutralizuje potencjalne korzyści, jakie mogą wynieść z raportów społecznych małe i średnie przedsiębiorstwa.
But then maybe we can say, let's exempt small and medium-sized enterprises from obligation to make a compulsory reporting.
Być może możemy też powiedzieć tak, wyłączmy małe i średnie przedsiębiorstwa z obowiązku przedstawiania obowiązkowych raportów.
And there we also disagree.
Ale tu również z takim stwierdzeniem się nie zgadzamy, ponieważ jeżeli mamy wyłączyć tylko małe i średnie przedsiębiorstwa, to pojawi się sytuacja, w której będzie, jeśli będzie to obowiązkowe dla dużych firm, to będą one wymagać od swoich dostawców i podwykonawców przedstawiania informacji w dokładnie taki sam złożony sposób, jak sami je przedstawiają.
Because if we are going to exempt small and medium-sized enterprises, then this will lead to a situation that when it's compulsory for the bigger enterprises, that they will oblige their SME supplier or subcontractor to disclose information in the same complex way. So in any case, and this is what we are asking the Commission here, when the Commission is thinking about a measure, this measure should clearly apply the small first principle, meaning that every measure should also be applicable
Innymi słowy, prosimy komisję, w trakcie kiedy komisja zastanawia się nad jakimś działaniem, prosimy ją, aby to działanie dotyczyło przede wszystkim małych i średnich przedsiębiorstw, czyli aby wszelkie działania dotyczyły, obejmowały także małe i średnie przedsiębiorstwa.
by a small enterprise. I thank you for your attention.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Thank you, Luc. Teraz zapraszam serdecznie panią Jowitę Twardowską, dyrektor do spraw komunikacji i CSR w grupie LOTOS.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, mi w udziale przyszedł zaszczyt przedstawić nasze doświadczenia w zakresie raportowania, nie tylko w aspekcie wskaźników GRI, ale przede wszystkim to, co zrobiliśmy jako pierwsza firma w Polsce, czyli próba zjednoczenia raportu, czyli próba stworzenia raportu zintegrowanego. Przede wszystkim chciałam podkreślić, że Grupa LOTOS rozwija się międzynarodowo, posiada swoje aktywa w Norwegii, na Litwie, w Polsce, na Morzu Bałtyckim i właśnie to raportowanie pozwala nam na ten ciągły proces doskonalenia się. Także zauważamy efekty, zauważamy korzyści, ale będę też chciała powiedzieć o tym, jakie napotkaliśmy trudności i podzielić się z Państwem na ten temat. Już widzę, o, chyba jest inna prezentacja, ale damy radę. Proszę Państwa, przede wszystkim spojrzeliśmy na tendencje, jakie się klarują na świecie, w Europie i w Polsce. I przede wszystkim zauważamy, że w coraz większej ilości krajów w Europie następuje wymóg raportowania i zwłaszcza wobec właśnie spółek z udziałem Skarbu Państwa, a Grupa LOTOS do takich spółek również należy. A wśród liderów raportowania są firmy z otoczenia konkurencyjnego Grupy LOTOS, czyli reprezentujące właśnie sektor naftowy i chemiczny. Polska organizacja CSR Info podczas badania, które przeprowadziło, między innymi starało się zidentyfikować główne bariery, które przeszkadzają we wdrażaniu właśnie raportowania pozafinansowych aspektów działalności. I przede wszystkim wskazuje na takie elementy jak niski poziom świadomości wśród interesariuszy na temat koncepcji CSR-u, traktowanie raportów jako narzędzia PR, brak otwartości w komunikacji trudnych kwestii, ograniczone zasoby nie tylko finansowe, ale również zasoby intelektualne i koszt audytora, ale przede wszystkim dostęp do danych ilościowych i brak treści do zaraportowania, czyli to pokazuje, jak głęboko musi przygotować się organizacja na to, aby móc te treści mierzyć, liczyć i porównywać.
Proszę Państwa, przed chwileczką właśnie mieliśmy deklarację, że powstał Międzynarodowy Komitet Zintegrowanego Raportowania, który ma wypracować najlepsze praktyki w tym zakresie. Miało to miejsce w sierpniu 2010 roku. Nasze doświadczenia, nasze przygotowania, jeśli chodzi o raportowanie zintegrowane, sięgają roku 2009. Czyli nie mając wytycznych, nie mając standardu, postanowiliśmy spróbować stworzyć taki raport zintegrowany za rok 2009, który wydaliśmy w roku 2010. Oczywiście on nie jest doskonały, on jest pewną próbą pierwszego podejścia. Będziemy się w tym zakresie doskonalić i będziemy się przyglądać z nadzieją, że te wytyczne tego Międzynarodowego Komitetu powstaną stosunkowo szybko. Chętnie włączymy się również w to, aby podzielić się swoimi doświadczeniami, opiniami, jeśli przyjdzie do tego na arenie polskiej, aby polski głos również tutaj miał znaczenie. Jakie są kluczowe przesłanki dla zintegrowanego raportowania w Grupie LOTOS? Otóż, jak Państwo dzisiaj rano zauważyli, film o Grupie LOTOS przedstawiał przede wszystkim projekt 10+. Otóż ta inwestycja, bardzo skomplikowana, bardzo kosztowna, pozwoliła nam na nowe perspektywy rozwoju. I właśnie one wpłynęły na potrzebę pełniejszej integracji celów biznesowych z celami w zakresie zrównoważonego rozwoju. Jesteśmy również od pierwszego indeksu członkiem indeksu Respect Index, który pojawił się w roku 2009. I również jeśli chodzi o kryteria wejścia do tego indeksu, również raportowanie ma tam ważną rolę. Stąd chcemy się w tym zakresie doskonalić. I trzeci element to pojawienie się w Polsce rynku inwestycji społecznie odpowiedzialnych i związane z tym nowe potrzeby interesariuszy. I myślę, że ten aspekt będzie miał znaczenie w przyszłości. Teraz kilka wykresów, jeśli chodzi o ogólne tendencje, jeśli chodzi o raportowanie zintegrowane. Otóż międzynarodowy konkurs dotyczący raportów zintegrowanych pokazuje, że ta liczba raportów rośnie, choć ta tendencja nie jest aż tak, nie tak mocno rośnie jak w poprzednich latach, czyli rok do roku 8 do 7 i 9 do 8 to już nie jest tak duży przyrost.
Jeśli chodzi o ten sam konkurs, a pokazanie wyników na tle miejsca jakby prowadzenia działalności przez firmy, tutaj zauważamy, że w Europie ten odsetek na tle innych przedsiębiorstw na całym świecie, on maleje. Natomiast jest to wyzwanie przede wszystkim dla firm z Europy właśnie Środkowej i Wschodniej. I ostatni wykres, który przedstawia właśnie ilość różnego typu raportów i jak to się zmieniało, jeśli chodzi o przedstawianie przez firmy, czy przygotowywanie przez firmy tych raportów na przestrzeni lat. I tutaj wyraźnie zauważamy, że ten odsetek specjalistycznych raportów środowiskowych, on zdecydowanie maleje na rzecz tych raportów, które dotyczą zrównoważonego rozwoju, to ten słupek czerwony, a już minimalnie coraz jakby bardziej zauważalną tendencję mają właśnie te raporty zintegrowane. I na tle właśnie ilości tych różnych specjalistycznych raportów właśnie ta inicjatywa Międzynarodowego Komitetu łączy te wszystkie elementy i pozwala mieć nadzieję, że wypracujemy jeden standard. I przechodząc teraz do grupy LOTOS, chciałabym przede wszystkim powiedzieć, że raportujemy nie tylko jako grupa LOTOS S.A., jako spółka matka, ale raport dotyczy całej grupy kapitałowej, czyli grupy kilkunastu spółek, włącznie z naszą działalnością poszukiwawczo-wydobywczą, siecią stacji paliw czy produkcją olejów, jak również obszar dotyczący produkcji i sprzedaży asfaltów czy parafin. I zgodnie ze standardem GRI raportujemy od 2008 roku i właśnie raport za lata 2006-2007 był drugim wykorzystaniem tych wskaźników w Polsce. Obecnie sprawozdujemy z trzecią wersją wytycznych raportowania GRI. Pierwszy raport był według wersji G2. I co dla nas bardzo istotne, to staramy się być transparentni i staramy się raportować zgodnie z poziomem aplikacji A, czyli najwyższej. Bardzo nas cieszą również oceny zewnętrznych interesariuszy, którzy oceniają te raporty. Właśnie ten raport 2006-2007 był uznany za najlepszy raport społeczny w Polsce, a kolejne raporty za lata 2008 i 2009 otrzymały wyróżnienia jako ten element ciągłego doskonalenia się, zostało to dostrzeżone.
I tak jak już wspomniałam, począwszy od raportu 2009 przygotowujemy raporty zintegrowane i będziemy utrzymywać ten kierunek, czekając właśnie na te standardy i te wytyczne międzynarodowe. Będziemy starać się przygotować na ten moment, kiedy te standardy już wejdą w życie. I myślę, że te wszystkie doświadczenia obecne pomogą nam szybciej je wdrożyć, będziemy lepiej na to przygotowani. Jeśli chodzi o nasze pierwsze doświadczenia, zwłaszcza te, które dotyczą nas samych, czyli naszej organizacji, naszych pracowników, to te przygotowania do tego raportowania wymagały przeprowadzenia wielu analiz wewnątrz organizacji, tego co mamy, co mierzymy, czego nie mamy, do czego musimy się przygotować. I musieliśmy przygotować naszych pracowników do modelu zbierania danych, do pokazywania ich na zewnątrz. Te analizy dotyczyły też naszego społecznego i gospodarczego otoczenia. Staraliśmy się dowiedzieć, przeprowadzić dialog z naszymi interesariuszami, aby również sprostać ich oczekiwaniom. Ale co istotne najbardziej, to to, jakie zmiany wewnętrzne muszą zaistnieć, aby takie raportowanie w organizacji przeprowadzić. Kluczowym jest zaznajomienie i wyedukowanie kadry menedżerskiej, aby dostrzegała te wszystkie pozytywy i korzyści z raportowania zintegrowanego, aby rozumiała politykę CSR-u w swoim obszarze i temu służyły nasze cykliczne spotkania Dzień z CSR i myślę, że będziemy to kontynuować, ponieważ to jest ciągła edukacja naszych pracowników i kadry, która następnie wdraża to wszystko w swoich obszarach. Jeśli chodzi o korzyści. Tutaj były wymienione w pierwszej prezentacji tej sesji różne korzyści, które przynosi firmom właśnie raportowanie według GRI. Ja się w pełni zgadzam z tymi wszystkimi aspektami, które zostały wymienione.